Siema, witam na kanale, z tej strony WojSIM, a to jest kolejne spotkanie z grą Cities Skylines 2. No i moi drodzy, ostatnio zajmowaliśmy się tamtym osiedlem, które tutaj zostało nazwane Dobrogoszcz. Dzisiaj sobie Dobrogoszcz na jakiś czas zostawimy i przejdziemy sobie tutaj do budowy domków, no bo to zapotrzebowanie na domki od jakiegoś czasu jest bardzo wysokie i fajnie byłoby się w końcu tutaj, myślę, jakoś rozbudować. Więc tak, będziemy dalej ten deptak dla pieszych tutaj ciągnąć. Oni mogą sobie tu dalej spacerować, ci piesi, jak mają taką potrzebę. Ale przy tym deptaku zrobimy sobie jakieś na przykład domki. Ja mam taką propozycję. Oczywiście tutaj możemy jeszcze wyjść, tak się właśnie zastanawiam. Może tutaj z jakimiś uliczkami bardziej już. Bo tak myślę, że ta główna droga, która jest tutaj, to ona sobie raczej odejdzie gdzieś tam w prawo. Połączy się pewnie kiedyś z tym. Możemy ją sobie nawet jakoś tak próbnie już wyznaczyć. Ile ona ma pasów? Dwa, ta? To jest dwa bez takiej podziałki. Dobra, to sobie na razie to jakoś tak zróbmy tylko teoretycznie. Jakiś taki zarys. O, gdzieś tam. Żebym mniej więcej wiedział. Tak mniej więcej, potem ją jeszcze jakoś przebudujemy. No ale tutaj to będą, myślę, jakieś takie domki, więc wydaje mi się, że takie uliczki będą dobrym pomysłem właśnie. Możemy wyjść stąd i na przykład jakoś się tam po prostu podłączyć gdzieś. Tu się możemy na przykład o, z taką jedną uliczką podłączyć, tylko żeby to jakoś na środku w miarę wyszło. Może ja sobie to przyciąganie jakoś tutaj zlikwiduję. Do czego to? Do boków? Do boków nie. Do tego, do kątów prostych to raczej może się przydać. Do wielkości pól w strefach. O, to jest to. I teraz wyjdziemy sobie jakoś ze środka i nawet tą drogę przeprowadzimy kawałek dalej. Tak właśnie bym to chciał. Teraz tutaj, bo tu bym chciał takie gęste osiedle domków, nie jakieś takie, wiecie, pojedyncze, tylko rzeczywiście domek na domku po prostu. No i teraz możemy im coś wymalować, czyli na przykład to, to, to wszystko, może nie przy tej drodze, bez przesady. Tych na przykład kratek może ja im jeszcze tutaj zabudowywać nie będę. Tutaj co, coś wyższego, czy może takie szeregowce na przykład? Szeregowce, ale trochę mniejsze, nie żeby nie były takie duże, tylko nie, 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 prosiłbym nie do tej drogi. Jednak prosiłbym, żebyście się wybudowali jakoś porządnie do tej drogi i wtedy ja wam tą ostatnią kratkę po prostu oddam i o, jeszcze się wybudujecie w ten sposób. Tu się oddzielimy jakąś ścieżką po prostu, no bo inaczej się nie będzie dało raczej. Tak bez przejścia, no ale żeby była jakaś ścieżka, potem do jakiejś, wiadomo, krzaczki też powsadzamy coś. Teraz co dalej? Po tej stronie też mi się wydaje, że domki, takie jeszcze może nie nadbrzeżne, bo te nadbrzeżne też gdzieś sobie zastosujemy. Na razie bym chciał tutaj. No i po tej stronie kontynuujemy motyw szeregowców, czyli na przykład tutaj też, na takie, ile to było kratek? 4, dobra, to damy też na 4. I tą ścieżkę po prostu przedłużymy sobie. Żeby, wiecie, żeby ci też szeregowców nie patrzyli na ogródki tym tutaj z domku, bo to byłoby kompletnie bez sensu. I już widzę, że to zapotrzebowanie odpuściło, więc tak naprawdę nie ma co tutaj na razie dużo budować. No ale my sobie wymalujemy więcej, to może w trakcie jakoś odcinka oni się jeszcze pobudują. Więc na przykład przy tym deptaku to może jakieś nadbrzeżne bardziej.
Całe to możemy w takich nadbrzeżnych, tylko jeszcze fajnie byłoby, póki jeszcze... A, już się wybudowały, trudno, to najwyżej coś tam wyburzymy niestety. Tutaj możemy takie coś i może nad samą wodą jakiś właśnie deptak by tutaj powstał. Taki idący już nad samą, samą wodą, o właśnie. Tylko trochę musiałby iść, myślę, bardziej potem po łuku. Czyli coś na przykład takiego. Tam dalej też jeszcze zobaczymy, gdzie on sobie pójdzie. Na razie tylko sobie tutaj, o, podłączymy tę drogę. No i wtedy będziemy tutaj mieli, o, taki już trochę bardziej krzywy teren. Tam jeszcze zobaczymy, co będzie. Po tej stronie też dołożymy trochę takich zwykłych domków, myślę. Proszę bardzo. No i tyle. I na razie tak to może wyglądać. Tutaj też możemy jakiś domek im dołożyć. Jakiś sklep by się przydał, chociaż na razie na sklepy nie ma zapotrzebowania, ale docelowo jakiś sklep tutaj myślę będzie. Jakieś biura? Biura mogłoby być na przykład jedno tutaj. Niech też będzie, żeby było jakieś miejsce pracy. Tutaj może być też coś takiego. Widziałem jeszcze ostatnio problemy ze śmieciami, no ale z tym to są problemy. Nie wiem, czy tu możemy jakąś budżet, że tak powiem, podnieść. Zobaczmy, gdzie my to mamy. Odpady, budżet 120%. Dobra, podnieśmy go jeszcze na 130 na razie. I coś z tymi odpadami pokombinujemy, jak będziemy mieli nową strefę fabryczną. Na razie nie mamy, więc musimy opierać się na tym, co jest. No i co dalej byśmy zrobili? Ja proponuję, bo tam jeszcze były problemy z jakimiś karetkami, czy nie? Bo gdzieś mi się tutaj widziałem, no tam są. Nie byłoby tu miejsca na jakiś na przykład szpital może, no tutaj tak średnio raczej. Gdzie można, może jakiś szpital? No może w fabrykach to raczej nie, bo tam to nie, raczej nie ma warunków sprzyjających, ale może tutaj nad wodą na przykład jakiś taki szpital. On jest taki, myślę, idealny. Niech będzie. Czy jakoś by go trzeba było... Co tu się stało? Nie wiem. Czy jakoś by go trzeba było ulepszyć, czy coś? Czy go zostawiamy? Może na razie go zostawmy. Nie wiem w ogóle, czemu on się tak nazwał. Dajmy tutaj po prostu szpital. Bo jakaś dziwna nazwa mi tutaj wyskoczyła. Nie wiem, o co chodzi. Jakiś mod musimy to robić, ale to trudno. Na razie bym się tym jakoś bardzo nie przejmował. Tu są normalne nazwy tych budynków, to nie wiem, co tam się stało, no ale okej. Więc mamy dodatkowy szpital, więc trochę powinno się to... No poprawiło się troszkę, tak, więc troszkę powinno być lepiej. No ale to oczywiście nie jest koniec, wiadomo, tej dzielnicy. Tutaj też byśmy coś postawili, co prawda tu mamy klinikę, no ale to może być jakaś tam klinika, nie wiem, dajmy na to okulistyczna, a tu może być jakaś klinika, nie wiem, ortopedyczna na przykład, nie? Więc to też nie jest wcale powiedziane. Dobudówkę skrzydła dajmy, a nawet dwie, żeby to ładnie wyglądało. Trochę mi nie wyszło. Dobra, to dajmy tu wtedy jedną. I tak to zostawmy. Po prostu tutaj damy jakieś biuro może. No niech będzie takie jedno. Dobra, wybudowało się trochę mniejsze. Z tej strony może jakieś też biura w sumie. Przy tej klinice mogą właśnie stać takie troszkę, żeby było coś innego. Te nadbrzeżne widzę też się budują. No i fajnie.
No to zwiększamy ich ilość. Tutaj niestety z jakiegoś powodu jest to czerwone, ale oni się budują, więc oni się tym chyba za bardzo nie przejmują. Tutaj by w ogóle trzeba było to jakoś połączyć i się zastanawiam, jak to zrobić. Może po prostu zróbmy to tak. Tutaj idziemy do jakiegoś wspólnego punktu i po prostu tak to zrobimy. Niech będzie, będzie to super wyglądało. No i teraz takie nadbrzeżne, to przejdziemy sobie z nimi tutaj. Tu już dalej oczywiście nie będę szedł do wody, bo to nie ma żadnego sensu. I tutaj też możemy takie nadbrzeżne. I może jeszcze tutaj, tam teren jest trochę krzywy, ale to najwyżej będą mieli, o, takiej lekkiej dolince po prostu te domki, trudno. Najwyżej ich zaleję. Umówmy się, że sami chcieli tam po prostu się budować, a miasto nie miało nic przeciwko. Sklepów nie, bo sklepów oni nie chcą, więc dajmy im więcej po prostu domków. Może tutaj takie właśnie zwykłe, tylko zastanawiam się, czy tutaj od razu takie zwykłe dajemy, jak to tu wygląda. Tu mamy takie szeregowce. Gdzie my tam potem dalej z tym pójdziemy, żeby też wiecie. No chyba, że idziemy po prostu prosto z takimi drogami, no i tam dalej ten brzeg jest taki trochę w tę stronę, czyli nawet jeżeli zrobimy tą drogę, to ona się tam gdzieś skończy, bo to idzie tam dalej w prawo. Dobra, zakończymy sobie na razie jakoś te domki, zaraz wam powiem jeszcze jak. Tu pojedziemy trochę dalej. I też może, żeby całego lasu nie wycinać, to na przykład tu nie będziemy szli żadną drogą, tu po prostu w sensie nie będziemy się budować, tylko po prostu będzie przejazd przez las. I tyle. Więc tutaj w ogóle się nie będziemy budować, tu jeszcze się pobudujemy, no i potem dopiero gdzieś tam. Ok, więc tak to może wyglądać. Tutaj może jeszcze coś byśmy zbudowali. Skoro to są takie przylesie, to niech tu będą takie zwykłe domki po prostu. Potem trzeba pamiętać, że jeszcze jakiś autobus tu będzie musiał przejechać. No i teraz dosadźmy tutaj trochę więcej drzew, żeby też zrobić jakiś las z tego, a nie wiecie, jakąś taką, o, więc dosadźmy tu więcej sadzonek. Wiecie, tam trochę tych drzew na pewno wycinamy w trakcie budowy, więc myślę, że nie będzie problemem, jak teraz ich dosadzimy, żeby, wiecie, była równowaga zachowana jakaś. W ostatnim odcinku też coś tam dosadzaliśmy, więc dzisiaj też troszkę dosadzimy i tu właśnie będzie taki las, więc tam się nie będziemy raczej budować. No w lesie się nie budujemy. Zostawiamy to. Jedynie tu jeszcze można przy tej drodze i ja tutaj myślę, że jak najbardziej takie domki byłyby też ok. Dobra, dochodzimy bliżej sobie tej drogi, no i właśnie zastanawiam się, czy tu byśmy na przykład nie weszli na taką już i po prostu nie połączyli się jakoś w tym miejscu. Trochę blisko? Czy ja wiem, czy blisko? No blisko, ale dobra, myślę, że może być. Ewentualnie tutaj po prostu zakażemy takich naprawdę, wiecie, jakichś nie wiadomo jakich przejazdów, czyli tak, może najpierw usuń połączenia do zawracania, to na pewno. I tak, wyłączamy wszystkie skręty w lewo, czyli te dwa. Czyli teraz tylko w prawo. Ten pas bym też w sumie sobie wyłączył. O, i to będzie takie proste skrzyżowanie dzięki temu.
Możemy jeszcze pierwszeństwo przejazdu ustawić, co to będzie, usuń sygnalizację świetlną. Aha, bo to jest sygnalizacja świetlna. Nie no, sygnalizacji ja tutaj raczej nie chcę. Jednak główna droga niech sobie jedzie, po co mi sygnalizacja. Weźmy jeszcze raz to i teraz tutaj ma być ustąp pierwszeństwa w tym miejscu, pierwszeństwo tu, pierwszeństwo tu, pierwszeństwo tu i tu. Tak, tak, wszystko się zgadza. No i dobrze. Tutaj na wjeździe to nie wiem, może jakieś jeszcze szeregowce byśmy dali? A niech będą na przykład. Tutaj szeregowce bardziej, a tam dalej już wchodzimy w takie domki po prostu i tyle. Takie będzie naturalne przejście. Przy tej klinice też mogą być, myślę, domki. No i dobrze, i miejmy nadzieję, że jakoś to tu fajnie będzie wyglądało właśnie taka jakaś zieleń. No tak, bo tutaj te domki to będą miały, wiecie, swoją. Tu jeszcze potem coś dosadzimy, żeby to ładnie tak się komponowało wszystko, ale to za chwilę. Tu jest jakaś taka dziwna przerwa, tu tak miało być. Weźcie się może przebudujcie, żeby to jakoś lepiej wyglądało, co? Ja was może jeszcze raz po prostu zlikwiduję się, przebudujecie jakoś sensownie. O, teraz będzie lepiej, gdyby jeszcze te dwa były większe, super, tak to może być. Tu jest ok, tu mamy ścieżkę na spokojnie, dobra. Bardzo fajnie to wygląda właśnie. Tu mamy autobus, który jedzie, on dopiero tam wyjeżdża, na spokojnie. To jakbyśmy go tutaj potem przekierowali, czy będziemy go w ogóle przekierowywać? No ja bym może jakoś go przekierował, ale to za chwilę. W ogóle to w tym miejscu mogłaby być już nowa dzielnica. Raczej wyjeżdżamy z takiego już starego miasta, które u nas jest siemomyślem, anarchię weźmy. Tutaj dojeżdżamy sobie, tutaj wzdłuż tej drogi, tutaj wzdłuż tego zakrętu musimy jakoś. W ogóle czemu oni nie mają tam tego? Zaraz zobaczymy, czemu oni nie mają tam tego prądu i tam ścieków i wody. Bo to już tutaj o co chodzi? Czyżby to po prostu kratek nie było? Czy oni są za daleko? Jakbym was trochę przesunął? Może tak wyszło po prostu z kratkami, no i tyle. Teraz się pokażcie. Jakby to tak było. Wiecie co? Albo... Aha, bo to jest w ogóle tak dziwnie to zrobione. Wiecie co?
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Dobra. Wyburzę ciebie, wyburzę ciebie i po prostu się wybudujcie na nowo. Może się wtedy jakoś tutaj fajnie, fajnie zrobicie.
Please exercise caution if you must, and try to stay off the streets until conditions improve.
Tu możemy jeszcze coś na przykład takiego wstawić. A zawsze to będzie lepiej.
This has been a
Co, na tyle powinna być też jakaś droga jeszcze tutaj, żeby to się nie wyświetlało, tak? Pokażcie mi to, weźmy to włączmy. O, na handel jest jakieś zapotrzebowanie.
You're listening to Second Moon Radio, station of levitating tastes.
Zaraz je zrealizujemy może. Tutaj?
Don't.
A tutaj też, czy jak? Po tej kratce na przykład.
A housing shortage is driving up prices in the area.
No już z każdej strony objeżdżamy, więc bez przesady. Możemy jeszcze tak wyjechać.
But
No i to już będzie wszystko, bardziej się już raczej nie da tu pokombinować.
good today by
Jeszcze możemy tak. No ale nie pod jakimś dziwnym kątem. Tylko możemy sobie tu jeszcze przejechać, o.
Welcome to Pleasant. So a housing shortage is driving
Proszę, będzie takie dodatkowe miejsce. Co tutaj, to nie wiem, może jakieś biura na przykład takie na tyłach, niech będą, tylko żeby tutaj za dużo nie pomalować im. To zróbmy coś takiego, tu może być jakiś większy sklep na przykład.
From the actual
To sobie wymarzymy, tu zaraz te biura wam oddamy, proszę bardzo.
But
A z tej strony niech będzie jakiś taki rządek szeregowców, proszę bardzo.
is the housing shortage going to make richer?
O, coś takiego.
Jeszcze tam wiecie, żeby była gęstsza ta zabudowa.
Mathematics, perhaps? Yes, in a short word.
No i teraz trzeba by było pomyśleć nad jakimś autobusem, bo ten autobus niby tu objeżdża tak, ale to jest trochę głupie, co on robi w tym momencie.
I like the sound of that. I hardly discuss study of the statistical abstraction and its
Bo tak naprawdę tych ludzi mógłby zbierać stąd ten autobus, on by tu raz przejechałby zamiast tamtędy, to pojechałby jakoś tu, dobra, no spokojnie, a tą linię przekierujemy trochę.
Thank you, Professor. This just in from traffic. If you're thinking about getting you can delays on the major especially
Zaraz nad nią jakoś popracujemy, ale to może za chwilę. No ponieważ teraz tak, z tym deptakiem byśmy sobie dalej szli, no ale bez przesady, on nie będzie się ciągnął w nieskończoność, więc tu sobie go jakoś zaraz zakończymy.
Seems like hurry somewhere fast. It's worth
Tylko jak? Tylko jak? No właśnie, przejdziemy sobie może jakoś na przykład bardziej w tę stronę.
some. Oh, I don't know. I'd rather wait an hour in traffic Maybe.
Tutaj już może trochę tego lasu wytniemy. Tam jest las, tu już możemy trochę jego jednak wyciąć, bez przesady, nie musi być wszędzie.
Besides, if I did that, I'd never get anywhere.
Ewentualnie tu już pójdziemy z jakimiś zwykłymi drogami, ten deptak się tu zakończy. Ja po prostu proponuję tu przejść, o, z jakąś taką zwykłą drogą i tak samo tutaj. Z jakąś taką drogą, która poszła tak i tu by myślę było ok. Tu byśmy mogli iść dalej pod takim kątem, ale no co to wyszło? Jakaś taka krzywizna dziwna. Nie, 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 tego nie chcemy w ten sposób. Ja to chcę jednak normalnie. Czyli po prostej tutaj i potem dalej też po prostej. Nawet tam możemy podejść, a niech będzie kolejne takie właśnie skrzyżowanie w tym miejscu. Z tą uliczką to jakoś podejdziemy tak, żeby można było, wiecie, coś takiego. No dobra, ewentualnie jakieś takie małe rondo. A niech będzie rondo, proszę bardzo. Tutaj nie będzie ronda, no bo po co miało być rondo na skrzyżowaniu z deptakiem, ale tu może być. Okej. No i fajnie. I teraz co? Co z tej strony mamy? Co? Z tej strony moglibyśmy takich nadbrzeżnych więcej dać, chociaż mamy jeszcze ten deptak i z tym deptakiem też by trzeba było coś zrobić, więc zanim tam będziemy dawać jakieś nadbrzeżne, no to podejmijmy decyzję, co jest z tym deptakiem, a ja bym z tym deptakiem po prostu poszedł tu jeszcze kawałek wzdłuż. No i potem po prostu trzeba się tu podłączyć, no i tyle, już dalej nie będziemy z nim szli. I może przy tym deptaku powstałyby jakieś na przykład małe sklepy teraz, żeby wiecie, za bardzo tutaj nie kombinować z tym terenem, coś takiego. To się nam poobniża, potem tu i tu. Ja wiem, na razie na to nie ma za dużego zapotrzebowania, ale spokojnie, bo tu powstanie jeszcze więcej domków. I tutaj też dotąd, później, dotąd, później tu i jeszcze na przykład tu. Tam tą jedną kratkę też możemy. Tutaj damy im jakiś sklep. Tak to może wyglądać. No i pięknie. I pięknie to wszystko tutaj nam zaczęło być już takie, wiecie, zaczęło wyglądać to jakoś. Co jeszcze bym tutaj im dołożył? No z tej strony można by coś, bo w sumie tu jest tak pusto. Dajmy im to jakieś nadbrzeżne chociaż takie domki. Chociaż tu widzę, że jakość jest słaba. Nie, dobra, tam się jakoś też wybudują, widzę. Z tej strony się nie budujemy, no bo las. Dopiero możemy jakoś tutaj na przykład zacząć coś. Pierwszy domek. Co to wyszło, przepraszam.
Takie dziwadło, nie, tak nie chcemy. Chcemy to mieć o tak. I teraz to sobie wyburzymy, niech tu się wybuduje jakiś taki porządny. Później coś tutaj, super. Coś tam, może na razie tam nie, tylko coś tu bym jeszcze chciał, albo może też nie. Dobra, zostawmy to na razie, tamtą strefą będziemy się zajmować kiedy indziej. Teraz, jakaś na pewno podstawóweczka. Może podstawóweczka to jakoś tak na przykład przy lesie tutaj by już jeszcze się zmieściła, taka mała właśnie. Mała to jakoś przy lesie może. Co tu mamy? Dobudówka skrzydła? No dobra, mogłaby tutaj być jedna, druga, trzecia się zmieści. Sala gimnastyczna. Dobra, a po tej stronie jeszcze by się zmieściła, to by była taka po prostu podstawówka trochę bardziej w lesie. Ile się tu ludzi w ogóle zmieści teraz? Łącznie 700, no to zaraz to się nam na pewno zapełni. Jakiś park im dajemy? Może nie, może właśnie nie park, tu mają niby las, no ewentualnie dobra, niech będzie taki malutki park jakiś jeszcze tutaj, tak już bardziej na wylocie, ale niech będzie, ja go sobie trochę bardziej tu przesunę, aha, za bardzo go przesunąłem, wtedy mi te kratki tutaj się zaraz z tego, trochę je odsuńmy. Jakbym wam teraz tu oddał to, dobra, to zrobimy tak. No i pięknie. I teraz trochę więcej drzewek bym znowu zasadził, czyli to by na przykład były takie zadbane zielone krzewy, coś takiego. No i przejedźmy tym teraz tutaj, po tym wszystkim, po tym całym terenie możemy sobie takimi właśnie krzewami przejechać. Coś takiego na przykład, o, byłoby tutaj, potem jeszcze jakoś tu, wszystko przejeżdżamy od góry do dołu, nie ma co tutaj się jakoś bawić, tam dalej to nie wiadomo co jeszcze będzie. No i bardzo ładna strefa. Ale dalej myślę iść nie będziemy, w sensie tutaj mamy las, tak jak mówię, nie będziemy tu jakoś się bardzo budować, więc jeszcze tutaj dołóżmy po prostu trochę takich drzew. Ewentualnie coś przy głównej drodze powstanie, ale tutaj po prostu mamy las, tak, z tej strony i tutaj się już nie budujemy, zostawiamy trochę miejsca. Nie wszędzie się trzeba budować, uważam. Zawsze może być takiego trochę właśnie więcej lasu, zwłaszcza jak on się fajnie już rozbuduje. Bo fajnie wygląda las na przykład w tym miejscu. O, też mamy takie drzewka właśnie gęste i tutaj widać, że się nie budujemy, bo jest las i tyle, więc fajnie by to wyglądało, jakby to podobnie było tutaj, więc też bym to tak chciał właśnie zasadzić trochę. No i teraz przejdźmy sobie do jakiejś sensownej zabudowy, w sensie sensownej <laughs> zabudowy. No, komunikacji miejskiej, nie? Bo mamy tutaj takie dwie linie. To jest taka linia, to jest szara, ta szara linia 302, ona jedzie gdzieś tam. Więc jakbyśmy się uparli, no to ona mogłaby tak na... Jak ona jedzie? Chwilę, ona jedzie... Aha, dobra, ona tą strefę tak dookoła trochę objeżdża. To na upartego ja bym ją po prostu przekierował tutaj. Ona by zebrała tych ludzi, zamiast ten przystanek obsługiwać, to by pojechała tutaj. No a tą drugą byśmy wtedy przekierowali jakoś na przykład na to osiedle. I na przykład przystanki umieścilibyśmy tu i tu. No i potem już jakieś takie za skrzyżowaniami. Raz, dwa.
Na deptaku, przez deptak będziemy jechać? Nie wiem, czy przez deptak. Dobra, możemy przez deptak przejechać kawałek. Chociaż nie wiem, gdzie tam na razie pojedziemy. Na razie zróbmy coś takiego, tu będzie taka pętla. Tylko jak on potem tu dojedzie. Dobra, pojedzie tutaj, tutaj i tu zawróci. Trudno, będzie robił na razie taką trochę pokręconą tą pętlę. I może tam, no i potem jak? No i potem tutaj, no i gdzieś tam wyjedzie sobie, nie? Chociaż tu mamy 302, 202. A, 202 to jest 100. No to zmieni numer, bo to teraz już tą podstawową linią 102 już nie będzie miało wiele, wiele wspólnego, tylko dworzec. Więc to na pewno zmieni numer. A to też pewnie zmieni numer wtedy na 202 po prostu. Okej, to wtedy możemy coś takiego pokombinować. Więc tak, ten przystanek usuniemy, ten przystanek usuniemy. Ten sobie usuniemy, ten też byśmy usunęli najchętniej. Na razie go usunę do tej jednej linii, potem jego przeciągnę sobie tu. Jak on tu jedzie? Aha, on jedzie tylko tutaj dlatego, że tu jest to. Dobra. No i teraz możemy to sobie jakoś przeciągnąć jeszcze nie, bo jakby jeszcze jakiś przystanek tu został gdzieś. Gdzie to niby teraz jest? Jakiś punkt, czy jakiś przystanek? Coś tu jeszcze jest. O co tutaj chodzi? Tu jest, to jest zabrane, to jest zabrane niby. Co tu kurde jest? Nie widzę teraz, czekajcie jeszcze raz. Jedziemy tu. Tu nic nie ma, żadnego punktu. Dobra, skręcamy. Tu też nie ma, tu też nie ma. Wyjeżdżamy tu. Czemu to jest takie upierdliwe? Dobra, spróbujmy to najpierw może przekierować. Przekierujemy to tam. Nie wiem czemu. Aha, bo tu nie da się w lewo zakręcić. Okej. No to będzie problem. Dobra, nie z takimi problemami sobie radziliśmy. Weźmy to, przekierujmy w takim układzie. Zostawmy to jednak tutaj. I on tu dopiero wjedzie. Tak to zrobimy. Czyli trochę kombinacji jednak więcej będzie trzeba, bo pojedziesz sobie tędy. Tutaj będziesz jechał, czyli dotychczasowo tak jak jechałeś. No i dopiero potem wyjdziesz sobie tutaj i później będziesz mógł tu wjechać na razie, na ten deptak i potem jak wyjedziesz? Może na razie po prostu wyjedziesz sobie tędy, co? Tutaj i zamiast jechać tam, to pojedziesz tu. Zakręcisz, no i na razie staniesz tak, o. Trochę pokręcona będzie ta trasa, nie powiem, że nie, jak ona będzie w ogóle. Czemu on tu zawraca? Co? A nie, on tu chyba tak po prostu przejeżdża. Nie, tak jakby tu... Nie, dobra, chyba nie zawraca. Okej, nie zawraca, tylko po prostu tak to wygląda. Dobra, więc teraz jakieś nazwy przystanków. Tutaj jest co? Matematyków Darwina. Niech to będzie Darwina. Przystanek. Jak go oczywiście uda mi się złapać, bo to też jest skomplikowane, żeby takie przystanki tutaj złapać. Darwina.
Darwina, proszę bardzo. I kopiujemy teraz sobie nazwę i wkleimy ją sobie tutaj. Poproszę Darwina, świetnie. Następnie tu sobie objeżdżamy. To jest na razie taka tymczasowa wersja tej trasy raczej. Ale ważne chociaż, że coś jest. Tu będzie matematyków deptak. Matematyków deptak. Deptak. Super, a jak wyjeżdżamy tu, to jest co? Senna. To niech będzie przystanek po prostu Senna i tyle. Senna. Świetna nazwa, tak może to wyglądać. No, więc tutaj tak to będzie właśnie tak to będzie się miało, że tu będzie taka na razie linia. Ona zmieni numer. Ona zostanie przenumerowana na 116, tak. A 302 nawet nie musi numeru w sumie zmieniać. Wystarczy tylko, że zmienimy jego trochę trasę, żeby on tu jechał jednak tak bardziej, jakby byśmy chcieli. Czyli zamiast jechać tu, to byś pojechał wtedy tu. Ten przystanek byśmy sobie usunęli jakoś. Później zamiast obsługiwać też to, to byś nie jechał tu i byś nie jechał tu. Wtedy byś po prostu pojechał tędy. Potem tu byś sobie zajechał. No i tam dalej już byś pojechał po staremu. Wtedy może w tą stronę to 116 by nie pojechało przez to. Może w ogóle nie będziemy kazać mu jechać przez to. Chociaż on jedzie tam. Dobra, trochę zamienimy tę linię. Wtedy tak, ty pojedziesz sobie tu, kolego, czyli co? Ty tego przystanku nie obsłużysz już. Pojedziesz sobie w ten sposób. Tego też nie chciałbym, żebyś obsługiwał najlepiej. Tak. Tutaj zostaniesz na razie. Dobra, to tego też się pozbędziemy. Wtedy ty będziesz jechał jakoś tu normalnie, tak? Czyli tutaj. No dobra, mógłbyś tak jechać tak naprawdę, tylko teraz jeszcze fajnie byłoby, jakbyś stanął sobie tu. I wtedy pojedziesz sobie tam na ten dworzec, fantastycznie. A w drugą stronę jak pojedziesz? Aha, w drugą stronę jeszcze uparcie jedziesz tędy, no nie. Zamiast tego punktu daj na przykład się tu zatrzymaj. Ten sobie skasujemy, to sobie skasujemy na tej linii 116, to też sobie skasujemy jakoś tutaj, chociaż nie wiem. Dobra, skasujemy i tu już teraz porządnie jest porządnie. Fantastycznie. Tu w sumie czemu nie ma w drugą stronę przystanku Akacjowa Park Miejski? Powinien być. Nie wiem czemu nie ma. Dołóżmy go w takim układzie. Skoro jest w jedną, to mógłby być też w drugą. Akacjowa Park Miejski. Proszę bardzo. Czyli teraz ta linia będzie obsługiwała ten rejon i potem pojedzie sobie tam. A 302 w zamian będzie musiało zamiast tych przystanków pojechać jeszcze tutaj, ale nie nową linię, no oszaleli czy co. Tu poproszę, żebyś pojechał i tutaj. A w tę stronę pojedziesz sobie po prostu tędy. Okej, tylko że teraz tu jakiś przystanek jest czy coś? Nie wiem. Tu? Aha, tu jest punkt, okej. Przez to osiedle miałbyś przejechać, czyli zamiast tamtego przystanku pojedziesz tak, a tamta linia będzie jeździła tak. Czyżby tu były jakieś korki? Coś się zablokowało? No tak, bo te tramwaje niestety robiące wymianę pasażerów trochę blokują nam przejazd. Czy my byśmy tu nie mieli szerszej drogi? No raczej niestety szerszej byśmy nie mieli. Ewentualnie asymetryczną.
Która mogłaby delikatnie może pomóc, więc na razie zróbmy to tak. To by było wtedy w tę stronę, a tutaj... Jakby to teraz zrobić, matko? Dobra, tak. Coś takiego byśmy tu wykombinowali. Super. Jakbyśmy teraz na przykład ten przystanek tramwajowy przenieśli tutaj. O. Wtedy byśmy tu mieli dwa pasy, czyli te byśmy, przepraszam, to byśmy sobie przenieśli jakoś tutaj do tyłu. Fajnie. Tego byśmy się wtedy tutaj pozbyli. Super. Ten zostaje. I tylko byśmy sobie to skopiowali. Akacjowa, Park Miejski, on by był wtedy na tym. Jeszcze zaraz sobie zmienimy tu oczywiście ustawienie pasów, ale to zaraz, tylko najpierw jeszcze przystanek Akacjowa, Park Miejski, tak. Może wtedy będzie trochę lepiej tu się jeździło. Tylko skorygujemy jeszcze na pewno tutaj ustawienia, narzędzie łączenia pasów. Tu jedziemy tak, ale tu też damy wam możliwość jazdy tak. I tutaj też bym dołożył możliwość jazdy tak.
Pending updates to our power grid, the city will be experiencing rolling blackouts.
No dobra, okej, tak może być. No, wtedy pełne tramwaje ludzi będą mogły się zatrzymać wcześniej, a tu nie będzie już problemu.
Reminder to remain calm during these breaks and service and to follow the guidelines on the city's website and our plan.
Co tu się stało? Nie można odnaleźć ścieżki, ale powinno się dać. Coś tutaj jeszcze nie pykło.
This has been a local public service announcement.
Narzędzie łączenia pasów. Czyżbym ja coś tu pokasował wam?
Recent spikes in demand have led to temporary open branches in the city's fresh water supply.
Nie, no powinno się raczej dać. No chwila, co jest teraz nie tak? Kolega pojedzie, czy kolega zniknie?
The public should be aware that we are struggling to get the situation in hand.
Bo to zależy. Zaraz zobaczymy, co kolega zrobi. Przyspieszmy czas. Tak tu widzę, jakieś korki są.
This has been a local public service.
Zaraz będziemy nad tym jeszcze kombinować, żeby korków nie było.
This is Second Moonlight.
No, ruszysz czy nie ruszysz? Czy tu będziesz stać teraz do jutra? Nie, no pojedziesz dalej.
Before we dive into our next selection, I'd like to take 15 minutes of your morning
Tak? Czy nie znikniesz? Nie, no pojedziesz. Czyli to się musiało zaktualizować. W tę stronę jest dobrze. Czyli po prostu teraz obstawiam, że jedynka jeszcze nie odnalazła ścieżki, no ale jak pewnie jakaś pierwsza przyjedzie, to odnajdzie.
our new or less able listeners. First, we
Dobra, jeszcze bym tutaj coś może popoprawiał, bo widzę, że tu są dosyć spore problemy.
antisepsis before entering the psychological universe and savoring the vivacious anti-cosmic world.
Więc prosiłbym, żebyście tak, nie przechodzili może tutaj. Tu przechodźcie, bo tu jest mniejszy ruch i nie przechodźcie tutaj, ok?
So, without further ado, let's raise the curtain.
Przechodźcie sobie tu, tu i tu, żebyście już mi nie blokowali najlepiej. Szkoda, że nie ma takiego moda, że mógłbym tu zakazać na przykład jazdy samochodu. Wtedy byłoby dużo prościej, no a tak niestety się muszą blokować.
We have our 24th of beverages
No ale ja inaczej teraz tego wam nie zrobię. No macie drogę asymetryczną, możecie tak korzystać, no ale trudno, jak nie chcecie, to nie chcecie.
Our maintenance services have already been discussed and practically should return to normal. But if your plan pick up, you might want to return to the temporary shelter.
Ja na to nic nie poradzę. Innej opcji za bardzo nie ma tutaj, żeby coś wykombinować. Jeśli chodzi o to, no bo co ja mogę zrobić? No tak naprawdę nic, no oni muszą tutaj jechać. No przystanki mógłbym ewentualnie niby tu przemieścić, no ale wtedy tam by nie było.
For our feature story, we King
Co byłoby głupie raczej. A ci się blokują, bo ten tu wjeżdża bez sensu. A jakby tu na przykład dać im ustąp jeszcze, obowiązkowo, zobaczmy, czy to by w ogóle zadziałało. Tu jest sygnalizacja świetlna, serio?
It's more what I'm I have to say, it
Masakra, to jeszcze jest sygnalizacja świetlna, no nie, tego nie chcieliśmy raczej.
and these concerns.
W tym miejscu, bo to w ogóle nam wszystko psuje. Wtedy oni tu i tak będą wjeżdżać, ale może jakiś ustąp pierwszeństwa by się przydało. Na tym skrzyżowaniu ustąp pierwszeństwa... Mogę to jakoś zrobić? Ustąp pierwszeństwa, pierwszeństwa... Aha, stąd się nie da. A i no to lipa będzie, dobra. W sensie mogę dać, no mogę dać stąd, mogę dać stąd tak naprawdę, tu może być po prostu pierwszeństwo. Czemu oni tak długo tu stoją? Czy ten tramwaj się zaciął, czy co? Czy on potrzebuje teraz jakoś, żeby się rozjeździć?
Here, folks. Doom.
71% to jest dalej dużo użycie, więc nie można tego raczej zmniejszyć. Aha, i w ogóle ten park miejski jest wyłączony. Tu jest przystanek od niego, a on jest wyłączony. Dobra, zacznę teraz jakoś tu jeździć. Aha, zniknęły, fantastycznie, kolejne podjeżdżały. Nie, no super, one co chwilę będą tu podjeżdżały. Chociaż to się tak jakby drgnęło, jakby szybciej jechały. Dobra, nad tym będzie się trzeba zastanowić. Może nauczą się, że mają tutaj alternatywną trasę tędy, mogą ją jechać jest szybciej. Może tak się nauczą, zobaczymy, będziemy nad tym myśleć. Jak tam strata? Prawie 400 tysięcy, ale nie jest najgorzej. Zawsze mogło być gorzej, ale nie jest aż tak źle. Tutaj widzicie, te problemy będą, to ja tu się nie będę może jakoś bardzo przejmować. Dobra, słuchajcie, myślę, że na dzisiaj wam będę dziękować. Takie sobie tutaj osiedle zrobiliśmy właśnie. Mieszkaniowe, takie właśnie domki tutaj przy lesie. Myślę, że całkiem to fajne. No tam wiadomo, jakieś koreczki trzeba było rozwiązywać. Mam nadzieję, że nie ma jakichś wielkich w mieście. Raczej nie, raczej miasto jest w miarę. No tu wiadomo, są jakieś tam problemy, ale też bez przesady ta pojemność. Ilość chorych się trochę zmniejszyła, czyli podnieśliśmy chyba trochę średni stan zdrowia. Bardzo dobrze. Będziemy jeszcze coś w następnym odcinku kombinować. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia. No i cześć.